osiemdziesiąty filmik leci na ośce. Nigdy tutaj na oślep. Pamiętaj. Weź to zapamiętaj. Weź to skumaj. Bo należy to kumać i rozumieć. Wjeżdżam, ziomek, a nie wierzysz, że ty zjeżdżasz. Tak jest. Podbiegłem. Na tym to się opiera. Tak to się przejawia. Tak to się przejawia. To jest wszystko namacalne i proste. To jest dobre. Właśnie. Jest genialnie. Jest cudownie. Po bieganiu jakieś szybkie zakupy, to się ogarnie. Bułki i pizzerkę sobie kupię. Tak. I salutuj to, człowieku. I dodaj do followersów. Więc cokolwiek zrób, rób co ci się żywnie podoba. I na tym to się opiera. Godzina zleci, minuta zleci. Dzień, tydzień, miesiąc zleci, rok zleci. Taka jest rutyna, taka jest kwestia. Zapamiętaj. Pozdro, osiemdziesiąty filmik na ośce. Będzie więcej, mocniej. Zapamiętaj, tak jest. Pokój.